Jak wytłumaczyć mam to sobie? Ja już doprawdy nie wiem sam. Dość wspomnieć przy mnie o chorobie, a już na wieczór ja ją mam. Ja już nie piję, już nie palę. Kobieta to mój ciężki wróg. I kąpię się w kaloszach stale, żeby nie przemoczyć nóg. Na każdą zważam już przestrogę. Nawet gdy zlapać tchu nie mogę, to ja nie lapię. Ani mi w głowie, niech lapią ci, co mają zdrowie. Oszczędzam się na każdym kroku, w ogonkach nie stoję, wchodzę z boku. Alkohol też nie. Polak abstynent zawsze bez względu na kontynent. Chyba że rano i w południe. I co? Paskudnie. Tu raz nie kluje, tam znowu raz. W piersiach orkiestra gra mi. Jazz. Nadto już któryś z rzędu rok, gdy portfel swój przeglądam czule, czuję, że zepsuł mi się wzrok. Pieniędzy nie widzę w ogóle. Iść do lekarza. Pomysł mądry, ale ja nie mam już ochoty. Popuka, powie hipochondryk, a potem powie 100 złotych. Diagnoza trafna co do jota, ale gdy idzie o kwotę, bo ja poważnie na drugim świecie już jedną nogą byłem na polu, tą lewą. Wróciłem przecie. Ustrój nie dla mnie. Same anioły. A zaczęło się dosyć dziwacznie. Z początku noga zdrowa jak ryc. Sam czekam, kiedy to się zacznie. Rok, drugi, a noga nic. Już diabli brali mnie powoli, już cierpliwości było brak, bo co to za noga, co nie boli? Chora czy jak? Aż raptem czuję, że gdy chodzę, to mnie coś kluje w lewej nodze. Stanę, nie kluje, dziwne klucie. A w sercu zaraz złe przeczucie, szedł właśnie pogrzeb jakiś bowiem. Dwie damy w czerni, więc ja dodam, jak się nieboszczyk czuł ze zdrowiem. Rzekli, że klucia miał. Ja mam. Tutaj w nodze, kiedy chodzę. I im tłumaczę, jak mnie boli. Nieboszczyk wprawdzie miał nie w nodze, lecz tu czy tam to nie gra roli. Stłumiłem w sercu gorzki lament, co robić? Testament. Nie mam pieniędzy, nie mam domu, a cóż by to zapisać komu?
Chyba że wszystkich mych lekarzy obdarzę pewną cenną rzeczą, oddam im ich recepty w darze, niech sami się leczą. A pewnej milej pani Ali swe serce dać miałbym ochotę. Niech sprzeda je w jubilerskiej centrali, bo było prawie jak złote. Niech żąda dużo, proszę ja ją, ale niech bierze, ile dają. Nie umarłem jednak w terminie, bo potem przeszło mi to kłucie. A dziwny przypadek w medycynie. Gwóźdź był w bucie.